Cześć, witajcie, z tej strony Expert i zapraszam Was na kolejny odcinek Expert Game Broadcast, w którym zostanie zrelacjonowany 627 odcinek 23 sezonu teleturnieju Milionerzy, który został wyemitowany 12 kwietnia 2023 roku. Pierwszym uczestnikiem odcinka był Mikołaj Sadek, który wszedł do gry po eliminacjach z czasem 6 sekund i 254 tysięcznych sekundy. Na pytanie pierwsze uczestnik zaznaczył odpowiedź B, która była prawidłowa. Na pytanie zagwarantowany 1000 prawidłową odpowiedzią okazała się odpowiedź A. Na pytanie za 2000 zł uczestnik zaznaczył odpowiedź C, która była poprawna. Na pytanie czwarte poprawną odpowiedzią była odpowiedź D. Na pytanie piąte uczestnik zaznaczył odpowiedź A, która była prawidłowa. Pierwsze problemy zaczęły się na pytaniu szóstym za 20 tysięcy złotych i w związku z tym uczestnik użył koła ratunkowego pół na pół, które pozostawiło odpowiedzi A i B. Z tych dwóch odpowiedzi uczestnik zaznaczył odpowiedź B, która była prawidłowa. Na pytaniu siódmym pojawiły się kolejne problemy i uczestnik użył kolejnego koła ratunkowego, czyli pytanie do publiczności. I głosy rozłożyły się w ten sposób, że na odpowiedź A zagłosowało 21% publiczności, na odpowiedź B 48% publiczności, na odpowiedź C 1% publiczności i na odpowiedź D 30% publiczności. Ostatecznie uczestnik zaznaczył odpowiedź B, która ponownie okazała się poprawna. Na pytanie za 75 tysięcy złotych ponownie poprawną odpowiedzią okazała się odpowiedź B. Na pytanie za 125 tysięcy złotych uczestnik zaznaczył odpowiedź A, która była prawidłowa. I w tym momencie zakończył się czas na odcinek i w związku z tym Mikołaj Sadek będzie kontynuował swoją grę w następnym odcinku. Statystycznie odpowiedź A była poprawna 3 razy, odpowiedź B była poprawna 4 razy, a odpowiedzi C i D były poprawne tylko jeden raz. Spośród kół ratunkowych tylko pół na pół i pytanie do publiczności zostały użyte tylko raz, natomiast telefon do przyjaciela ani razu.